Witam bardzo serdecznie na kanale sajmi. Dzisiaj do wygrania będziecie mieli tego skina. Żeby go wygrać, oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwonkiem i komentarz również pod filmem. I tutaj, jeżeli macie osiemnaście lat, możecie sobie kliknąć ten plusik i tutaj użyć kod sajmi, bo z kodem sajmi otrzymujecie plus dziesięć procent do depozytu, dwa dziesięć na start, ale również do wygrania macie kosę za ponad tysiąc złotych, także naprawdę warto sobie spróbować z kodem sajmi. Do niczego nie zmuszam, ale jak, jeżeli, jak chcecie, to możecie. I tutaj mamy siedem tysięcy sześćset złotych. Mamy tutaj również skrzynię M V P, która kosztuje trzydzieści siedem złotych i osiemdziesiąt groszy. Także sp-, spróbujemy dzisiaj sobie zrobić, e, z nią, z niej coś może fajnego, bo nawet jest do wygrania karambit Case Hardened o wartości dwudziestu tysięcy złotych. Czy A W P The Prince też o wartości dwudziestu tysięcy, czy nawet Be The Monster już jest gorszy, bo tutaj już koszt takiego Be The Monstera w najgorszym stanie jest tysiąc sto, a w najlepszym trzy tysiące siedemset złotych. Także próbujemy sobie na razie bezpośrednio trzydzieści siedem złotych i osiemdziesiąt groszy. Royal Guard, no czy to jest dobre? No, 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 okej, jest na plus trzy złote, no dobra. No już myślałem, że się zatrzyma na tym Royal Paladin, ale tak czy siak jest Mag Justice za siedemdziesiąt złotych, a ten Royal Paladin ile by kosztował czterysta złotych nawet w najlepszym stanie, a w najgorszym stówkę, także tak czy siak by było chociaż sto złotych. E, Parallax, no jeden z gorszych skinów myślę, no gorszy na pewno niż, e, ten mag, ale dalej to jest na zero. Okej, to teraz próbujemy sobie tak trzy na raz, sto trzynaście złotych. M V P, M V P, no i niestety Flash, Brass oraz Aristocrat, także lipa. Jeszcze raz próbujemy sobie, czy może teraz Ro-, Glock, y, Boże, R osiem Revolver Fade, najdroższy item pięćdziesiąt, no chociaż nie, Mag Justice jest droższy, okej, to jest profit. Dobra, teraz na buście razy trzy. M V P, ty weź ogarnij, tutaj będzie mag, nie będzie maga, także to jest tylko i wyłącznie pięćdziesiąt złotych. Jeszcze raz sobie spróbujemy M V P. No nie, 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 tutaj na pewno nie będzie profitu, to będzie minus nawet bym mógł powiedzieć na pewno. Dobra, na trybie jest teoretycznie mnie stać, mogę tak od razu na raz trzy otworzyć, ale jeżeli nic nie wypadnie, no to niestety, ale będzie kurwa bardzo źle. Dobra, próbuję raz. sześć tysięcy siedemset złotych i czterdzieści cztery grosze, proszę. I czterdzieści cztery złote. Nie! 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 Skąd tu jest dwa... Skarb raz tysiąc złotych? Co to jest? Co? Ale no i tak gówno, straszne, straszne gówno. M V P. tysiąc złotych. Skarb raz, skarb raz, skarb raz, no tak. Dobra, trzeba chyba zaryzykować i spróbować. Raz trzeba spróbować, raz trzeba spróbować, tak.
Uff, może tak i tak. Kosa! Kosa! Knife Edge, Knife Edge. No nie. Eee, czekajcie, czy pięćdziesiąt tysięcy tu mam. Mm, nowa. trzynaście tysięcy, no to jeszcze możemy tego The Battle Stara. Dobra, ile tu będzie już? Dobra, kolejne dwie stówki prawie. I z tego jeszcze skorzystamy. siedemdziesiąt osiem tysięcy punktów mamy. Ile tu będzie? Z siedem złotych? dziewięćdziesiąt! Okej. Dobra, pięćset piętnaście złotych i teraz z pięciuset piętnastu złotych możemy sobie zrobić tak. Case Battle. Możemy z... Dobra, dodajemy bitwę po prostu. Mm, ammo case na przykład. pięćset sześć złotych i niech będzie powiedzmy na... Na underdogu na dwóch. Na underdogu na dwóch. Tylko jeżeli coś mi wypadnie. Albo ja, ja, ja nie kraczę, ja nie mówię nic. pięćset sześć złotych za taką bitwę. Pierwsza. Daj mi The Battle Stara, ale on jest tani, on jest tani, on jest stosunkowo tani, także nie mam się czym martwić na razie. Famas może być nawet droższy niż ten The Battle Star, ale nie jest, dobra. A W P będzie droższa, jest droższa. I ostatnia skrzynka, ale tutaj nic nie ma, zupełnie nic. No nie przegrywam to chyba, wygrywam to, ale tutaj nic nie ma, to jest sto złotych, to jest tylko sto złotych, to nie jest aż, to jest tylko sto złotych. sto trzydzieści siedem mamy łącznie, ile ta skrzynka kosztuje ukryta? trzydzieści, no to tak, możemy sobie spróbować pojedynczo. No i Bloodsporta da, daje Bloodsporta, ale czy to będzie stan w Factory New? Jest w Factory New dwadzieścia sześć złotych. Jeszcze jeden i jeszcze raz Ice Cold. Okej, tu jest siedemdziesiąt pięć najdroższy i to jest field tested tylko. Także już nawet nie stać mnie na to, żeby otworzyć na trybie boost taką skrzynkę. E, ale dobra, mam sześćdziesiąt dwa złote, więc to będzie na Charmsy. Na Charmsy, na Charmsy trzeba polecieć. Mm, no i byśmy mogli sobie spróbować, które Charmsy. No te charaktery są potencjalnie najlepsze pod kątem tego, ile, jaką kwotę musimy wydać. Dobra, osiem Charmsów. Po prostu osiem Charmsów, niech będzie underdog na czterech. I oni, żeby trafili te Google Eye, a ja żebym trafiał po prostu same takie najgorsze, ale to najgorsze Charmsy. No dobra, jakiś ziomek wszedł i wyszedł. Dobra, pięćdziesiąt siedem złotych Charmsy, które dają dwa Google Eye. Początek bardzo dobry, bardzo dobry. Bo to już jest przebita wartość Case Battle, ja też trafiam Google Eye, także ja już też nie wygram, bo to Alex wygra raczej. Tak strzelam, tak strzelam, że no ja już na, raczej na pewno nie wygram, jak zaczynam trafiać coraz lepiej, bo Alex raczej powinien to wygrać. Tak, tak mi się wydaje, tak strzelam, ja mam najwięcej w tym momencie pieniędzy ze wszystkich. Jeżeli ja bym to jeszcze uratował jakkolwiek, ja bym był tak w szoku, tak byłbym w szoku, ale to się nie wydarzy. To się, widzowie, niestety nie wydarzy. Mm, dobra, tutaj nie ma nic jeszcze. No już nawet jeżeli trafi tego Google Eye'a, to i tak przegram. I tak to przegram, i tak to przegram.
Nie ma. I na tym trzeba chyba zakończyć. dwieście siedemdziesiąt cztery złote. Bardzo dużo. Wow, bardzo dużo. Wy widzowie, jak macie osiemnaście lat, możecie sobie kliknąć ten plus i tutaj użyć kod. Oczywiście sajmi, bo z kodem sajmi dostajecie plus dziesięć procent do depozytu, dwa dziesięć na start, ale również do wygrania macie kosę za ponad tysiąc złotych z kodem sajmi. I co, bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się oczywiście w następnym odcinku. Siema!